No już się, no już siemano, z tej strony G S T. Dzisiaj będziemy grać sobie w, kolej, w kolejną część tej dziwnej gry Hello Guest Book trzy. I słuchajcie, jak widać, jesteśmy jakby jesteśmy tutaj w nocy, cały czas deszcz pada, a my cały czas nie śpimy, dlatego chyba mamy takie czerwone oczy, bo cały czas nie śpimy. Mamy jakby taką brodę, jakby no, tak, taką jakby brudkę, nie? Jak nie śpimy, to takie wory pod, wory pod oczami, nie wiem czy... Nie, chyba to są wory pod oczami, nie? No, to niech będzie, że to są wory pod oczami. No słuchajcie, mamy tutaj coffee. E, mamy tutaj bardzo dużo krwi. Nóż namiot się trochę zmienił. Ale dobra. Słuchajcie, tu mam karteczki, więc może najpierw sobie przeczytajmy to. Mm, nie, może tą najpierw tą, bo to jest czerwona. Dobra, zobaczmy. Cześć, moje imię to Nicky Roth. Mój sąsiad zaginął tydzień temu. Aha, czyli te wiadomości to były wtedy, że sąsiad zaginął wtedy, jak tam, jak zaczynaliśmy dopiero gierkę i tam było, że sąsiad zaginął, to dopiero to, to już pierwszy dzień, kiedy zaginął, tak? Teraz minął tydzień i dalej go szukamy. Eee, tydzień temu. Dalej nie wiem jak. Czyli on nie wie, jak zaginął, nie? Wezwałem policję, ale nie pomogło. Nawet wojsko przyszło. O Jezu, gościu. Aż tak to nie musisz, dobra. Ale no, nie pomogło. Teraz zabrali mi auto, bo wezwałem wojsko, F B I i policję bez potrzeby. No, bez potrzeby je wezwałeś, ale teraz tam coś jest, a moim obowiązkiem jest to sprawdzić. Mam kawę z kofeiną, gogle, namiot i ognisko, a teraz czas iść na strych. Czyli to jest kawa z ko-, czy to jest kawa z kofeiną, tak? No to nie, nie możemy spać całą noc, chociaż bardzo, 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 bardzo chcemy iść spać, jak widać. Ale dobra, no to patrzmy, okej. Hej, to znowu ja, Nicky Roth. Mam już dwadzieścia trzy lata. E, jeszcze ja pamiętam, jak miałem osiem lat i byłem w piwnicy sąsiad, e, sąsiada, ale teraz jestem starszy, mam dwadzieścia trzy lata. Gdy poznałem Kruka, miałem osiemnaście lat, a teraz mam dwadzieścia trzy lata. Jeszcze nie wiem, co mnie tam e, tu czeka, ale się boję, ale dam radę. Dobra, co to? Istota e, jest niebezpieczna i to bardzo. Wejdzie ci w duszę i odbierze ci wszystko. Ostrzegam. Jeszcze powinno być podpis Nicky Roth, nie? No dobra, słuchajcie, mamy kamerę.
Kartka z napisem missing. Nie wiem, czemu tu się pali kartka z napisem missing, zauważcie. Wiecie to? Oni zrobili tak, że to jest ten niewidzialny ramka na przedmioty. Ale no dobra, słuchajcie. Zauważcie, że tutaj znak missing się pali. Kartka z napisem missing. Okej. A w ogóle, co to jest? E? Ty, ty nasz samochód. To nasz samochód? Okej. Coś się skr... Co jest, e? Ty, coś się skraszowało, czekajcie. A nie, my w ogóle nie możemy tu iść. Dobra, czyli to... Bo patrzcie, że tutaj mamy ten, te, ten barierę, tę taśmę policyjną, więc nie możemy tam iść. Rozumiem, dobra. Okay, idziemy. Zakaz wstępu. To nieźle. Dobra, ten już tutaj znamy. To mamy klej w ogóle, zobaczcie. Ja nie możemy, możemy go podnieść. Powolność, no. Po prostu... O nie, dobra. Strzel. Strzeliliśmy niechcący, ale dobra. Wszędzie kamery monitoringu są. Dobra. No chyba z nich i tak nie bierzemy. Tu jest tylko fotel. Mm. Czekajcie, bo ja mam gogle, nie? Coś mi tego... Czekajcie, bo tu takie zawieszki są, dobra. Pyk. Okej, bo ja mam przecież gogle, nie? Mają jeszcze cały procent. O, otwiera się. Spoko. Trzeba znowu wpisać jakiś kod, ale chyba nie trzeba. Tak, tu mamy crowbara, okej. Mamy tu już crowbara. Spoko. Dobra, poczekajcie chwilę, bo ja tu chcę jeszcze sobie zwiedzić trochę. A nie tak, że ja będę sobie po prostu chodził i tyle. Ale klucze wezmę też. Dziękuję za ułatwienie gry. No kurde, czekajcie, wyłączę sobie. Wyłączę całkowicie internet, bo ten internet i tak tylko przeszkadza. O, widzicie? Trzeba go wyłączyć, bo do Minecrafta niepotrzebny jest żaden internet. Dobra. Co my tu teraz mamy? To możemy tutaj sobie skoczyć. Nie zadaje nam to zbyt dużo obrażeń. Nie wiem, czy tu w ogóle obrażenia powinny być zadawane, ale dobra. Hop. Ej, co to? To możemy się wspinać potem, okej, spoko.
Tyle, że trochę trudno. Okej, czyli możemy to tylko wypić, kiedy mi się skończy cały pasek, bo wtedy jakby jesteśmy powolni i idziemy spać. Dobra, czyli możemy się wspinać bez pomocy nawet drabinek. Fajnie to zrobili. Fajnie. O kurde, dobra. Okej, dalej jest tu napis help. Zobaczcie, że na tu kłódka jest. Kłódka, widzicie? Fajne to. Fajnie to zrobili. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj łom zrobią fajny taki. Ale dobra, no jeszcze tego sobie nie otwieramy. To jest tylko napis help. Pomocy krwią jeszcze napisane, czy tam czerwoną farbą. Coś tam zrobić z tym, okej, dobra. W ogóle tu mamy chyba linę. Możemy się po niej spinać, ty. Aha, okej, możemy się wspinać po wszystkim. Nawet po linie. Spoko, patrzcie. Widzicie? Czekajcie. Pa. Dostajemy efekt i jakby się wspinamy na górę. Może nie ma żadnego e, dźwięku, jak wchodzimy na górę, ale dobra. O kurde, ja już mam tyle serc? O kurde, o kurde, dobra. Czekajcie, bo ja muszę wypić kofeinę. Aha, czyli kofeina nic nie daje. To ustawię sobie chociaż tutaj spawn pointa, czekajcie. Z, P, on, P, O, I, N, T, spawn point. Pyk. I tutaj będziemy się rodzić, dobra. Bo ja to już, słuchajcie, powoli umieram, więc ja sobie tutaj, nie wiem, czy można, ale dobra. Efekt. H, L, H, H, O, O, S, T, boost. Dobra, mamy health boosta, więc nic dużego chyba nam się nie stanie. Yy, dobra, idziemy. Musimy po prostu pić kofeinę, nie? Kofeinę, bo inaczej umrzemy tutaj i pójdziemy spać. Co się stanie, gdy pójdziemy spać, to jest, nie jestem pewien w ogóle. Okej. Nie zabiera nam teraz dużo, więc chyba powinno być ok. Dlaczego się słuchajcie to pali? To ja nie wiem. No, no dobra. Mamy te gogle. Jesteśmy bardzo zaniedbani. Okej, okay, a jak to... Dobra, słuchajcie, chyba tak się lepiej chodzi, ale dobra, musimy założyć te gogle podobno. Bo jest noc, a w nocy, słuchajcie, w domu takim starym. O, no tu! Czekajcie.
Okej, mamy jakieś dźwięki dziwne. Jak wchodzimy po tych rzeczach, nie? Dobra. Ja, słuchajcie, tutaj cały czas wchodzę, bo tutaj nic mnie nie może dopaść. W moim namiocie. Okej. Musimy teraz coś wypić. Dobra, wypijemy tą kofeinę. Bo ta kofeina widzę bardzo dużo. Widzicie? Patrzcie, widzicie? Ona daje nam bardzo dużo energii wtedy. Bo wtedy jesteśmy szybcy. I nie jesteśmy, wiecie, aż, tacy, aż tacy zmęczeni, nie? O, widzicie? Patrzcie, dostajemy to e, szybkość do wtedy na kilka sekund. Ale potem już nie musimy jej pić, ale no po prostu ten, jeśli chcemy, nie? Dobra, ale widzę, że powoli nam się to zanika. Czyli po prostu czasami y, musimy być zmęczeni. I nie da się nic na to poradzić. Mamy tylko trzy już puszki kofeiny, nie? Tylko trzy puszki kofeiny. Więc no trzeba to dobrze wykorzystać, bo mamy tylko trzy kubki, nie? Trzy kubki. Trzy kubki mamy tylko kofeiny, więc no. Dobra. No, wszystko widzimy na zielono, nie? Okej, co my tu jeszcze mamy? Dobra, tu chyba możemy ściągnąć gogle. Okay, tu mam tylko te książeczki. Tu jest krew. Na tej krwi jest tutaj myszka z napisem missing, czy tam papier jakiś. Okej, tam się las pali w ogóle, nie wiem czemu. Tu jest bomba jakaś atomowa, tu jakiś taśma policyjna. I tam mamy strych. Słuchajcie, wpadłem na pomysł. Wpadłem na jeden pomysł, żeby ten strój kruka założyć. Po prostu ten strój kruka sobie założymy na łeb. Co się stanie? Nie jestem pewien. Ale pewnie coś złego. Na przykład kruk nas złapie. Pojawi się w końcu, a nie kurde. Gdzieś jest go nie ma, dobra. Okej, dobra, właśnie o tym słuchajcie mówiłem, że teraz będziemy tracić swoją energię. A widzicie, już mamy tylko trochę energii. Dobra, tam teraz... Hop! Wpadłem, słuchajcie, na taki pomysł. Dobra, jesteśmy. Podobno zamkniemy za sobą drzwi. Dobra. Aha, czyli to jest, to jest jakby tak uwięzione tutaj, okej, spoko. No i dalej mamy strój kruka, nie? Ale tym razem go założymy.
Ej, i co? No nic, słuchajcie. A, dobra, słuchajcie, teraz my tu jesteśmy zamknięci jako kruk. Spoko. Ciekawe, co nam się stanie, nie? Dobra, słuchajcie, no to na tyle dzisiejszego odcinku. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeśli nie, to zapraszam do filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.